Taka sytuacja. Czekamy na odsiecz. No już odsiecz niedaleko, 60 nadjeżdża. Normalnie, patrzcie się, trasa prowadzi tędy i tam w lewo byśmy musieli pojechać. A ja chciałem sobie skrócić i tak, wiecie, po skosie przejechać takim mało uczęszczanym szlakiem, nierozjeżdżonym. No niestety się nie udało. Tutaj jest straszne bagno. To tylko tak wygląda niepozornie, bo jest przykryte ściółką teraz po zimie. No ale cóż, to tak zawsze jest. Człowiek planuje, a Pan Bóg się śmieje. My stoimy tam, gdzieś tam daleko. O, pojechałem sobie tędy. Myślałem, że przechytrzę naturę. Niestety nie ma mądrych na takie rzeczy. Jaki tu jest teren, to zaraz wam pokażę. To tylko tak niepozornie wygląda właśnie, że ta ściółka jest na wierzchu. Ale są tutaj takie w większych zagłębieniach, to normalnie stoi woda. To wszystko trzyma się tylko, wiecie, na tej darni takiej zrośniętej na górze. O, było morderstwo. Także tutaj woda jest naprawdę niedaleko. A my stoimy w prostej linii. O, tam widać ciapka. Widzicie? 60 była też u mnie na kanale. Kolega Łukasz. Zakładaliśmy oblachowanie nowe i kabinę. No jakoś idzie. Jakoś idzie. No, myślę, że jesteśmy w domu. Udało się.